Witajcie, kochani! Oto ja, Grześ, wasz The Chosen One, Super Zbieracz Lublin, profesor butelkologii stosowanej i puszkologii wtórnej zwyczajny. Moi kochani, chciałbym serdecznie wszystkich powitać i podziękować za tak liczne przybycie już jutro na Juwenalia 2024, Politechnika Lubelska, ulica Nadbystrzycka. To tam jutro skumulujemy całą naszą procentową moc i razem sięgniemy gwiazd. Moi kochani, profesor butelkologii stosowanej puszkologii wtórnej zwyczajnej zaprasza wszystkich. Jutro startujemy już pod wieczór i będziemy działać ostro, dzień i noc, aż do niedzieli rana. Moi kochani, to będzie niesamowity nasz czas mocy. Oczywiście piątek, sobota, 2 dni Juwenalii oraz niedziela. Ja dam z siebie wszystko, żeby ogarnąć wszystko, cały teren Juwenalii i cały teren wokół. Wszystkie uliczki przylegające, cały teren zewnętrzny. Moi kochani, dlatego liczę razem z niedzielą. Piątek, sobota to jest nasz niesamowity, nasz czas mocy. Moi kochani, Juwenalia 2024 to będzie niesamowity czas, gdzie wasz profesor butelkologii stosowanej Grześ, The Chosen One i wy, moi wspaniali superstudenci z UMCS-u, z UP, z Politechniki Lubelskiej, KUL-u oraz wszystkich innych uczelni, razem połączymy moce, razem staniemy ramię w ramię w walce o lepszy świat. Tak, moi kochani, nie może ciebie zabraknąć. Grześ Super Zbieracz Lublin jest gotowy do ostrej akcji i walki. I oczywiście pamiętaj, zaraz po Juwenaliach ruszam dalej do ciebie i będę z wami przez maj, czerwiec, do samego końca, do połowy lipca. Będę ogarniać wasze pokoje, będę ogarniać wasze akademiki, będę ogarniać wasze stacje, balkony, piwnice, poddasza i tereny wszystkich miasteczek akademickich w Lublinie. Moi kochani, nasza ostra superakcja trwa, a Grześ, The Chosen One, już nadchodzi. Moi kochani, szykujcie się na niesamowitą ostrą jazdę z waszym The Power of One. Tak, kochani, już od jutra nie może ciebie na procentowej mocy zabraknąć. Moi kochani, profesor butelkologii stosowanej Grześ, The Chosen One, dziękuję wszystkim bohaterom, dziękuję wszystkim bohaterkom, dziękuję wszystkim, którzy do mnie dzwonią, piszą wiadomości na wszystkich mediach społecznościowych, którzy razem ze mną dzień i noc chcą uwolnić moc. Tak, moi kochani, to będzie niesamowity nasz czas, ekstrawaganza mocy, z którą sięgniemy gwiazd.
516 801 958. Grześ, The Chosen One Lublina, Super Zbieracz Lublin. Od prawie 20 lat jest cały czas w akcji, a to jest dopiero początek. Nawet nie wiecie, co szykuję na przyszłe miesiące i lata. Będzie się działo, to mogę was zapewnić. Moi kochani, 516 801 958. Grześ, The Chosen One wszystkich światów i wymiarów, zaprasza was na Politechnikę Lubelską i nasze Juwenalia 2024. To będzie niesamowity czas. Czas mocy. Moi kochani, jeszcze raz dziękuję wszystkim za tak wielkie zainteresowanie, za tyle telefonów i wiadomości, za wszystkich akademików, prywatnych i państwowych, za tyle zaproszeń na wasze stacje, akademiki, imprezy, domówki. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem, że aż tak uwalniamy moc. To jest piękne. Zapraszam serdecznie wszystkich na wszystkie moje kanały YouTube'a, gdzie od prawie 20 lat prowadzę swoje trzy kanały. Grzesio 254, Grzesio 255 i Grzesio 256. TikTok, Instagram, Facebook, Super Zbieracz z Lublina, Snapchat, Super Zbieracz z Lublina. Zapraszam, Twitter, Super Zbieracz z Lublina. Zapraszam na wszystkie moje media społecznościowe, na całą platformę mocy, którą daję wam i przesyłam moc i power. Dziękuję. Zaglądajcie na moje kanały, subujcie, lajkujcie, dawajcie serduszka, a Grześ, The Chosen One, jest z wami. Jest z wami i czuje moc! Do zobaczenia na Politechnice. Działamy! To będzie niesamowita, ostra jazda ku światłości. Pozdrawia wasz The Chosen One, Super Zbieracz. Power is on! Jest moc!